Kochani, wczoraj mieliśmy ekipową Wigilię, ale nie przestajemy z świątecznym jedzeniem, ponieważ dzisiaj lecimy z uświętowanymi naszymi. No, ta Wigilia wczorajsza to wiecie, no dzisiaj jest ciężko, ale będzie dobrze. Jest też, muszę przyznać, Wigilia dla wybrednych dzieci, bo będzie wszystko co najlepsze, czyli barszczyk, będą pierożki i zastanawiam się, czy nie zrobić jarzynowej.
Jarzynowej zupy?
Sałatka.
A.
Zauważyliśmy, że Fausti i Bartek kupili gotową kaczkę, więc wiecie, co my zrobimy? Gotowy barszcz.
<laughs>
Idziemy po mąkę, ponieważ dzisiaj będziemy robić mega dużo rodzajów pierogów, bo będą i uszka, i pierogi z kapustą i grzybami, i pierogi z soczewicą na maśle szałwiowym. Nigdy nie rozumiałam tych liczb przy mące. Mąka to mąka. 30 do ciast i deserów, bo na deser robimy coś, co wszystkie dzieci uwielbiają, a ja doskonale wiem, że cały dom Genzie to banda dzieciaków, łącznie ze mną i z Bartusiem oczywiście. I zrobimy gorącą czekoladę z bitą śmietaną i przyprawą piernikową. Gdzie jest mleko bez laktozy, no? No wezmę z laktozą, trudno, zesra się, no. Przepraszam, Patryk. Papryczka chili. Nie, Fausti umrze. Nie mogę.
Mam duże oczy? Skończył mi się dezodorant.
A, moim dezodorantem twój się skończył.
Dezodorantem popsikałem. Nie, z Biedronki.
Nie, naprawdę popsikałeś się dezodorantem w sklepie?
Tak, ale kupuję ten dezodorant.
O Boże.
Kupuję ten dezodorant.
Nie wygląda to jakoś spektakularnie. Mam wrażenie, że czegoś zapomniałam.
U wujka i cioci zawsze pod talerzykiem leżało 5 złotych.
Ej, to tradycja od ciebie z domu. Po piątaku.
Zróbmy tak. Po piątak.
Bardzo dobry pomysł. Dobra, lecimy jeszcze po szałwie i tak naprawdę możemy lecieć do domu gotować. Witamy w naszej kuchni!
Witamy! Zabieramy się za robotę. Ziemniaczki już obrałem, wrzuciłem do wody. Obrane jest też jabłuszko.
Naraz będziemy robić pierogi z soczewicą, pierogi z kapustą i grzybami oraz jarzynową. Więc tutaj po prostu full wypas. Okazuje się, że moczenie suszonych grzybów zajmuje 12 godzin, ale mam to gdzieś, po prostu je namoczę i to musi zadziałać.
Ale to śmierdzi. Jak psu z mordy, stary. Pierwszy raz gotuję z przepisem na tablecie. Czuję się jak taka matka.
No i bardzo dobrze. Pani, znalazłam taki przepis na ciasto pierogowe. Nie będzie to ciasto według mojej babci, więc nie wiem, czy będzie takie dobre. Ja oczywiście nie mogłam zrobić nic innego na uświętowanych niż właśnie pierogi. Uwielbiam to. To jest tribute dla mojej najkochańszej babci oczywiście. I mam nadzieję, że dorównają po raz kolejny. Najbardziej żałuję tego, że nie znaleźliśmy nigdzie sękacza. Serio, bo to jest takie podlaskie, jest przepyszne. Cóż, nie będzie sękacza. Zaprosiłam gościa specjalnego, silny, przystojny mężczyzna do ugniatania ciasta na pierogi.
Yeah. Rozbiorę się.
Rozbieraj się, bardzo z przyjemnością.
Bez koszulki mam to robić?
Mhm.
Montażyści, powiększcie mi troszkę mięśnie. Dobra, bez przesady.
Nie no, już się ubierasz! Buuu!
<laughs>
Elegancko. Babcia zawsze przykrywała szmateczką, ale nie wiem po co.
Dawaj golosło.
Zrobisz sobie krzywdę.
Jeszcze z buta.
What the fuck?
Owijamy ściereczką, by odpoczęło. Cyk. Jeszcze przykryję kocykiem. Tak się...
Ej, ja to wygląda jak poduszeczka z kocykiem.
Oj, było fajnie, fajnie by było się położyć na tym, coś takiego.
Śpi, kochani. Ej, kładziemy się?
Fajnie?
Jest, no. O, fajnie. Ała, ała, ała.
Kacper, żeby wyglądało, że jestem dobrym kucharzem, nagraj przybitkę, jak szybko tnę jabłko, patrz.
Jabłko.
To się wytnie.
Ale szybko, wow! Każą mi, kochani, słuchajcie, w przepisie odsączyć wodę z tych grzybków śmierdzącą, że ona będzie idealna do podlewania kapusty. Ej, dobra, dam ci dychę, jak weźmiesz łyka.
Easy. A to nie jest jakiś syf?
Nie wiem, no. Dobra, to było warte 10 zł.
Smakowało jak...
Wanilia! Dobra, będę potrzebować poszatkować cebulę. Chcesz to zrobić? W tym domu Bartek jest od szatkowania cebuli.
Tarką?
Czemu tarką?
Posiadkować?
Poszatkować.
Poszatkować.
No.
Tarką się szatkuje.
Jak to?
Cebulę.
Dobra, no to zrobisz na tarce, a to co za różnica? Boże. Padł mi ręczniczek.
No trudno.
Szatkować to drobno pokroić.
Drobno pokroić, czyli jednak nie miałem tego robić na tarce.
No widzisz, spróbowałeś czegoś nowego w życiu.
Tyle razy kroiłem cebulę, że mnie to w ogóle nie rusza.
O, mnie stąd nawet rusza.
Czuję się teraz taki wow. Jak superhero taki. Moja moc to odporność na cebulę! Ej, kojarzysz takiego kucharza w internecie, co jest taki, chyba z Turcji taki gość? Tak się uśmiecha do kamery zawsze i nie patrzy.
Mike z nim nagrał jakiś Instastory, no?
Tak, Michael, no. Trafiłem?
Ej, widziałam ostatnio TikToka, że dotykam czegokolwiek w kuchni i od razu muszę umyć ręce. Ja tak mam, dokładnie tak mam.
Też tak mam.
Ale moja babcia ma rękę w mące i robi tak. Wszystkiego musi dotknąć. Za to ją kocham. Kocham cię, babciu. You the best.
Teraz bez patrzenia kapusta. Widać to?
Jezu, nie, już patrz, dobrze, już się popisałeś.
Okej, boomer.
O, pyrka sobie kapusta już, dobrze, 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 niech pyrka.
Pyrka to ja kroję teraz. Am I right, Fifi? Ze Śląska?
Nie jest ze Śląska.
Nie. Nie ma pyr na Śląsku.
A gdzie są pyry?
Na Poznaniu.
W Poznaniu.
Otworzę za pierwszym razem słoik. Ale mam ręce mokre, tylko dlatego nie otworzyłem za pierwszym.
Ej, ja mogę spróbować?
Wow!
Poróżniłaś mi?
Nie.
Weźmiesz tego łyka, daję ci dychę.
Nie no, dychę, Hania.
<laughs> Daję bąkiem dziadka.
Hania, 5 dych jesteś.
25.
Nie no, 3, Hania, rozpieni się.
25.
Nie.
3 dychy, dobra.
Tak się zarabia hajs, proszę państwa.
Łyk soku z kapusty, łyk soku z kapusty.
Ej, to jest gorące chyba, nie?
No, przed chwilą się gotowało.
No Hania, chciałaś, żebym się poparzył? To jest łyk?
Pi, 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 pi.
Tak się zarabia pieniądze, kochani.
Jezus, no! Dostałam w łeb tym ochyctwem!
Co, Vivi?
Co, Fifi?
Vivi tylko stoi za kamerą i wzdycha. Dobra, ja dodaję troszkę więcej tych warzywek, ale nie za dużo, bo ogórek kiszony nie jest mile widziany w sałatce jarzynowej.
Jest mile widziany u ludzi, którzy mają gust.
U ludzi, którzy nie mają gustu właśnie. Nasza jarzynowa musi być wyrazista.
No, ja lubię dużo pieprzu.
Lubisz pieprzyć?
Widziałam te skupienie na twojej twarzy. Co by tu powiedzieć?
Pieprzyć głupoty lubisz chyba, co?
Gotowane pierogi czy smażone?
Smażone.
Smażone. Fifi, smażone czy gotowane pierogi?
Gdzie jest Fifi?
On woli nie myśleć chyba o pierogach dzisiaj.
Fifi żyga?
Okej, słuchajcie, do farszu z soczewicy, już go zmieliłam, dodałam również twaróg. Dodaję pieprzu czarnego, białego oraz soli. Oj, sypło mi się tak pieprzu troszkę.
Dobra, jajuszka zalewam zimną wodą, żeby troszkę ochłonęły. Lepiej jest, jak jajka mają troszkę chłodnego. Ogólnie zdrowiej dla jajek, jak macie chłodniej. Dlatego ochładzajcie swoje jajka, bo wtedy zdrowiej jest.
Ochładzajcie swoje jajka.
Czy ja już pokazywałem technikę obierania jajek? Pokazywałem, ale pokażę jeszcze raz. Obieramy jajuszko z jednej strony tak, żeby była większa dziurka. Z drugiej strony robimy malutką dziurkę, bierzemy w rękę i dmuchamy z całej siły.
Oj, co ty na miękko je ugotowałeś?
Nie dogotowały się.
Ciasto na pierogi już odpoczęło, ja je teraz rozwałkuję. Czas, żebyście zasubskrybowali kanał.
Tak jest!
Pieróg.
Jaki piękny.
Piękny pierogi.
Pierwszy pieróg troszkę brzydszy jest, ale też...
Ale zaraz go dociśniemy i będzie.
Wyzwanie. Musisz wydmuchać jajo.
Uuu! Ej, to było mega satysfakcjonujące.
Jeee! Tak jest. Każdy potrafi takie rzeczy.
Nawet ja.
Nawet Hania. Bardzo dobra wyszła. Bardzo dobra.
Jest przepyszna.
Sałatka jarzynowa gotowa. Pato.
O Jezu, no i dziury w cieście.
Pizza alla Bartolini. Patrzcie, mamy taki fajny, przezroczysty obrusik, żeby przypadkiem goście nie przeoczyli sianka, który będzie pod. Szach, nie sprzątam tego sianka, Hania.
Oż ty.
Haha.
Bartek już mi wstawił wodę na pierogi, zaraz będziemy wszystko gotować. No i podgrzewać barszcz, znaczy się robić barszcz domowy, bo wszystko tutaj robimy sami.
Proszę Państwa, właśnie się dowiedzieliśmy, że mamy dzisiaj dwie okazje do świętowania.
Okazję do świętowania.
Narodziny Jezuska i narodziny córeczki naszego operatora Sylwka.
I gratulacje, Sylwek!
Więc piszemy w komentarzach gratulacje Sylwuś, babyka, Witamy cię, Sylwuś, serdecznie. Jesteśmy bardzo happy, że wszystko by poszło pomyślnie. Czemu w ogóle to się nazywa uszka? Przecież to nie wygląda jak uszka.
Właśnie według mnie w ogóle nie wygląda jak ucho.
Ucho Shreka chyba.
Cza, cza, cza.
Co ty masz z tym cza-cza-cza?
Nie, jakoś jak się cieszę, to tańczę.
What the fuck? Cza-cza-cza. No niestety nie miałem piątaków, tak jak mówiłem wcześniej, ale na szczęście jedną pożyczyłem piątkę, a resztę piątek zastąpi Eurasek, czyli no prawie, że piątka, tam 4,7, 4,8. Teraz jest kurs, więc mam nadzieję, że nie będą śliże. Mają troszkę mniej o 20 groszy.
Wzięłam sobie czyściutki garnek i będę teraz roztapiać czekoladę na deser. Dodam jeszcze śmietanki 30, trochę mleka.
A, parzyłem się.
Ja na dno takich małych filiżaneczek wyłożę mrożone maliny. Dla tego świątecznego twistu dodam jeszcze ziarenka z laski wanilii. Takie główienko kosztowało mnie dychę. Ogólnie ta wanilia wygląda jak coś, na co Fausti mogłaby mieć alergię.
Twoje usta nie smakują jak wanilia.
Okej, tak naprawdę patrzę, że skończyliśmy. Wystarczy tutaj jeszcze dodać cebulki do pierogów. Wszystko mamy prawie gotowe do podania, więc tak naprawdę możemy zapraszać już naszych gości wigilijnych. Chcielibyśmy Was zaprosić na naszą pierwszą Wigilię i tak dokładnie by wyglądała nasza Wigilia, jakbyśmy ją robili u siebie w domku, bo są to nasze ulubione rzeczy po prostu z naszych domowych Wigilii. Zapraszamy Was.
Fajnie.
Żeby tradycji stało się zadość, bardzo się ucieszyłam, jak okazało się, że Wy nie zrobiliście barszczu, ponieważ barszcz to jest moja ulubiona jakby w ogóle świąteczna potrawa, więc sobie przygotowaliśmy
Paka, paka do ciebie. Zupa.
Tam.
barszczyk z uszkami, które oczywiście sama robiłam.
Nawet.
To są wasze?
No.
No tak.
Wyglądają turbo
Wow.
A to jakim
profesjonalnie.
O, dziękujemy.
cudem macie jeszcze po dwa
Co po dwa?
A.
łóżka?
Pryznęło mi w oko.
No, ale jest taki z charakterem.
Chłop to naraz całą miskę dupnął.
Ja to lubię taki.
Mają mi się dzisiejsze żarty.
Powiedz mi, jak zrobiłaś ten barszczyk?
Dodałam ziele angielskie, liść laurowy i z przepisu.
Nie, ja znam ten barszcz, to jest barszcz ubiegłoroczny Hani. Jestem ciekawa, czy to jest barszcz z kartonu, czy z... Tak, no jest...
No co ty? Kaczka z opakowania też totalnie.
To prawda!
Ale kaczka była półsurowa, a barszcz?
Nie, no nie.
Barszcz też nieugotowany był.
Nie, no to też jest tak.
Nie będę za to odejmował punktów, bo po prostu, no nie, ale ja bardzo nie lubię grzybów.
Czuć kapustkę bardziej. I w ogóle jest sianko pod obrusem, to bardzo duży plus.
No bardziej czuć kapustę, no ale tak jak mówię, nie jestem fanem grzybów.
Okej.
Tak.
Ale burszcz mi zostaw.
Burszcz.
U mnie ogólnie jest taka tradycja w rodzinie, że na Wigilię Mikołaj rzuca taki na zachętę, że będą fajne prezenty. Dorzuca coś jeszcze tutaj na stole, więc może poszukajcie coś.
Kapusta?
Mandarynki.
O, tu będzie, tu będzie.
Nie no, każdy ma swój.
Każdy ma swój?
Przepraszam cię. A pod serwetką!
Mam pieniążki.
O, piątaczka mam!
Mam euro.
Ja też mam euro.
No niestety nie miałem piąteczkę, więc dostajecie 4,75.
<laughs> A proszę mi opowiedzieć, co tutaj się znajduje. To jest zwykła kapustka po prostu.
Kapusta kiszona. Przyprawiłam po prostu solą i pieprzem. Według Bartka na przykład przepisu robi się jeszcze z jabłkiem.
Z marchewką?
Targuje się jabłko i marcheweczkę, Wtedy to jest takie fajne, słodziutkie, można na cukru troszeczkę dosypać, soli i pieprzu i wtedy nie jest to takie kwaśne, nie?
Tak.
Ale nie było jabłka, bo zużyliśmy na coś innego.
Uuu.
Sałatkę jeżną, tak?
Niespodzianka!
Ło, ej! Ale jak grubo pokrojona, bo są różne Jak kroicie sałatkę?
Szkoły. Drobno.
Drobną.
Tak jak mi Sylwek powie.
A u was?
U mnie grubo.
Grubo albo wcale.
U ciebie drobno i to tak fest drobno.
Po tych przygotowaniach doceniłam, jak bardzo mamy, babcie, ciocie wkładają tyle pracy po prostu. My mieliśmy jakby czasu, no tak z 4 godziny i ten czas zniknął tak o.
Ale u mnie to zawsze to 12 potraw było tak, że dobra, mandarynki są jeszcze.
Chleb. Dwa rodzaje chleba.
Woda.
Mi się wydaje, że tutaj byśmy naliczyli też 12.
Tak, tak.
Goździk,
Sianko, krzesło, krzesło, najlepszy deser.
Obviously. Ej, dobra, lubicie kompot z suszu?
Nie, do dupy go można sobie wsadzić. Przepraszam, że tak powiedziałem.
Nie, no też nie lubię.
To pachnie jak komin, jak sadza z komina.
No, jakbyś miało soki z komina, to wodę
Serio.
Tak.
jakąś. O, jakbyś komin zalał wodą i to wodę wziął.
Tak, ekstrakt z komina. Smacznego, wiecie? Pyszny jest ten kompocik. Wiesz, jeszcze tam... A, już nie będę mówił, żeby nie obrzydzać.
Czas na danie główne. No zgadnijcie, co będzie.
Nie mam pojęcia.
Bigos! Co?
Pierogi.
W mojej rodzinie od już kilku lat święta, wiadomo, Wigilia jest bezmięsna, ale też pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt też jest często bez mięska. W ogóle wszystko i bigos i w ogóle, a najlepsze jest to, że dziadkowie na początku, no jak tak można? A później nie zauważali tego, że nie ma mięsa, bo było tak dobre i tak pysznie mama gotowała bez mięsa, że się przyzwyczaili już wszyscy.
No.
I tak samo dzisiaj będzie. Część będzie pierożków z kapustą i grzybami, ale wiem, że nie wszyscy lubią, więc troszkę inne pierożki będą.
Nie?
Nie wiem, czy kiedykolwiek jedliście takie.
Będzie klasyk smażone, to są zwykłe z kapustą i grzybkami.
A te, proszę państwa, są z soczewicą zieloną w masełku.
Tymiankowym z czosnkiem.
Jedźcie, kochani, napełnijcie swoje brzuśnijcie, brzusiuncie i rośnijcie, tak.
I rośnijcie. Czy to jest pierogi z przepisu twojej babci? Tak jest.
Tak jest.
Fajnie.
Jestem zaskoczona tymi pierogami z soczewicą. Jakby w ogóle się nie spodziewałam takiego smaku.
No.
Bardzo dobre ciasto jest w pierogach. Jest naprawdę, kurczę, takie
Mhm.
No, cieszę się.
profesjonalne fest.
Ej, te z soczewicą w ogóle są lepsze niż kapusta i z grzybami.
Najlepsze.
No, lepsze.
Mi siedzą najbardziej. Bardzo są dobre.
Naprawdę całkiem fajnie mi wyszło. Kurde, jestem z nich zadowolona. Dziękuję wam pięknie za miłe komplementy odnośnie ciasta.
Oh yeah. Dziękujemy.
Czyli reszta jest niedobra. <laughs>
Ej, Hania, a do was kto przychodzi w Wigilię?
Nie no, Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj Wigilię?
A w Wigilię?
Cześć, jakby do ciebie gwiazdor przychodził?
Wigilię, no.
Nie, ja w Wigilię na przykład
Ja pierdzielę.
Do mnie aniołek.
Mikołaj ma.
Mikołaj?
Gwiazdor.
A Gwiazdor? Gdzie przychodzi Gwiazdor?
Aniołek?
Boże, do ciebie gwiazdor przychodził, nie?
Poznań chyba.
A do ciebie co?
Do mnie gwiazdka.
Gwiazdka.
U mnie też gwiazdka.
Gwiazdka, no.
Gwiazdka?
Gwiazdka.
Co, a nie?
Widzowie, koniecznie napiszcie w komentarzach, co do was przychodzi, daje prezenty.
Dziwne.
Jak miałam tam 8-9 lat, to ze świetlicy pojechaliśmy na robienie aniołków z gliny. I tam nagle jacyś reporterzy przyjechali i właśnie przyszli tam z kamerą i do mnie pytają, Myślisz, że tak wyglądają prawdziwe aniołki? Ja takie przez chwilę, bitch, what the fuck, aniołki?
Opowiadałaś, no.
Prawdziwe? Żartujesz sobie? Ale myślę sobie, dobra. Tak, myślę, że tak.
A wam też rodzice robili tak, że na przykład tak mocno starali się właśnie ukrywać to i
I
Tak.
dawali takie znaki, tak, że to jest Mikołaj i na przykład pamiętam, mnie tata robił tak, że na przykład korki wywalał, nie?
sabotować, że to jest jakiś Mikołaj.
I znikał, że teoretycznie idzie włączyć korki, a wtedy szedł, brał buty, robił ślady na śniegu, otwierał okno, no, a później wracał, nie?
Serio?
Zapalał i mówi, ej, zauważyłem coś, mówi takie, nie gadaj. Mówi, no chodźcie.
Ominąłem go!
Tak, chodźcie, bo jest grubo, chyba tutaj ktoś był, nie?
Serio?
Dobra, dzieciaki, jesteście gotowi na deser? Tak!
Tak!
Zabierajmy, Bartuś, chodź.
Wasze dżęsjaki są zawsze gotowe.
Czy ja słyszę...
Bitą śmietanę!
Na deser będzie kakałko.
To jest deser, który byśmy chcieli mieć na święta.
Ojoj!
I to nie jest kakałko.
Co to?
O kurde, czy to jest gorąca czekolada?
Czekolada!
Tak jest!
To jest!
Czekolada piernikowo-waniliowa z malinami oraz bitą śmietaną i lodami waniliowymi.
Lodami.
O, maliny są faktycznie. Ty.
Ty, Wika, już nie chcesz tego?
Nie boję się zasłodziłam, wiesz?
Ojejku, jaka szkoda.
Ale bardzo mi smakuje i jest pyszny.
Ej, ej!
Mam nadzieję, że wam smakowała nam nasza kolacja. A teraz powiedzcie widzom, jak wam smakowało.
Dobrze.
Dobrze, powiemy.
Let's go.
Ta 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 pam pam!
Witam, witam i o zdrowie pytam. Serio pytam, jak tam widzowie zdrowie? Napiszcie w komentarzach. Wesołych świąt wam życzę.
Haniulowie. Haniulowie.
I wydaje mi się, że mogłam mieć trochę zbyt wygórowane oczekiwania. Spodziewałam się czegoś innego. Ja z Bartkiem nie chcieliśmy robić właśnie barszczu czerwonego i takich klasycznych potraw wigilijnych, które są wszędzie, bo stwierdziliśmy, że to bez sensu by było, jakby każdy z nas miał to robić. Ale to nie oznacza, że to jedzenie było niedobre.
Zapachy się tak unosiły po całym domu, że wiedziałam, że to będzie Wigilia taka prawdziwa, taka polska.
Ja zdaję sobie sprawę, że jest bardzo ciężko zrobić barszcz od podstaw. Jeśli chce się, żeby był taki dobry na mięsie, no to trzeba go tam gotować, trzeba dużo przy nim stać. Dlatego rozumiem też, że zdecydowali się na jakiś tam kompromis i zrobienie go z kartonu, no ale na pewno trzeba to jakoś wziąć pod uwagę.
Dla mnie ten barszcz był troszeczkę zbyt octowy. Ja lubię bardziej taki buraczany ten barszczyk. Wiem, że Hania lubi ten barszczyk, który tutaj pewnie to był ten sam w kartonie, który rok temu przed Wigilią kupowała. No on mi akurat nie smakuje, więc odjęłabym punkta za ten barszczyk.
Barszczyk z uszkami top, był przepyszny. Uważam jednak, że taki barszczyk prawdziwy, samorobiony jest trochę lepszy.
Oczywiście nie będę odejmował punkty za grzyby, no bo po prostu nie gotujemy dla siebie. Pewnie kiedyś bym odjął, ale wyrosłem z tego i dojrzałem jako mężczyzna i facet, więc już tego nie zrobię.
Ogromny plus za to, że uszka były lepione własnoręcznie i one, moim zdaniem, były top.
Danie główne było to parę wariacji na temat pierogów, parę takich klasycznych, ale też jedne z troszkę bardziej nietypowym nadzieniem, czyli te soczewicowe i one mnie szczerze powiedziawszy najbardziej zaskoczyły.
Akurat mi bardziej smakowały, o dziwo, te z ciecierzycą. To było w ogóle dla mnie totalnie coś nowego, nowy smak.
I były bardzo, bardzo dobre. Z cebulką w ogóle były przepyszne. Natomiast te z kapustą miałam wrażenie, że ta kapusta była trochę za bardzo kwaśna.
Jedyne, do czego bym mógł się przyczepić, że ja lubię, jeśli ta kapusta jest troszkę bardziej miękka w pierogach. Tutaj ona była taka chrupka, można powiedzieć, że delikatnie al dente. No ale co kto lubi.
Większość osób było jednak team te z soczewicą, a ja dużo bardziej wolałam z kapustą i z grzybami.
Ja jestem mięsnożerny, więc mi trochę tego brakowało. Brakowało mi też po prostu picia, bo w jednym momencie przyniósł Bartuś sok, a nawet nie było wody zwykłej, herbatki brakowało, wiecie, kompotu jakiegoś.
Deser był bardzo fajny. Nie było to danie typowo wigilijne.
Spoko opcja, że właśnie była to czekolada, że nie było to jakieś ciasto, no bo w sumie takich ciast świątecznych też nie jest coś dużo.
Na początku jak zostało podane, to myślałam, że to będzie zwykła gorąca czekolada z bitą śmietaną, a jednak miała taki świąteczny smak.
Bardzo mi smakowała sałatka jarzynowa. Bardzo dobre było ciasto w pierogach.
I muszę Wam powiedzieć, że danie wigilijne Faustyny oraz Bartka bardziej mi smakowało niż od Hani i Bartka.
Sprawdziłem, żeby się upewnić, jaką ocenę dałem poprzedniej parze, czyli Fausti i Bartkowi. I szczerze mówiąc, bardziej mi siadała tamta.
Proszę Państwa, proszę bardzo, bardzo fajna kolacja.
Ósemeczka. Uważam, że ósemka to i tak jest bardzo dobra ocena.
8,9.
Wydaje mi się, że to jest bardzo sprawiedliwa ocena, ale patrzcie, był dobry. No ale był z kartonu, nie? Dziękuję!
Jeżeli wam też się troszkę podobało na naszym odcinku, zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć kolejne odcinki, które już jutro będą po Pa, pa!
17.